Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj od strony dalej warsztatu. Budowa platform, część druga. Jak widzicie, z ceownika zrobiłem kątownik, pociąłem to wszystko. E, już zostały tylko cztery sztuki. Dwie platformy są tak naprawdę już <clears throat> szczepione, jedna obspawana na gotowo. Tam widziałem w komentarzach, że ktoś pisał, żebym użył plazmy albo zainwestował w plazmę. Mam plazmę, mam tego Shermana, ale jakoś tak nie jestem do końca z niej zadowolony, ponieważ albo jest coś tak źle ustawione, muszę, no nie wiem, najwyżej może jakiś kupię tam komplet nowych dysz, ponieważ nie zawsze, ale czasami się zdarza, że ono ukosuje. No i tak kurde te cięcie wtedy słabo wygląda, bo utniemy jedną stronę jest ok, drugą ok, tak, i potem tniemy i nie wiem, gdzieś tam ukosuje, trzeba wtedy wyszlifować do równego, do równej płaszczyzny, no to automatycznie tu jest wtedy taka niecka, to trzeba po całości to ściąć, się bawić, no i dlatego tak wybrałem po prostu <clears throat> szlifierkę kątową, ten płaskownik, żeby przespawać sobie, zrobić taką prowadnicę z niego i yy, tak to wtedy uciąć. Jak macie jakąś plazmę sprawdzoną, którą używacie, polecacie yy, jakiejś danej firmy, piszcie w komentarzach, chętnie zweryfikuję, bo już myślałem właśnie też, żeby gdzieś tam tego Shermana upłynnić i kupić sobie po prostu w jego miejsce coś innego, coś markowego. Myślę, żeby to ta robota nam szła tak jak ma, jak należy, no a nie tak jak, jak teraz. <clears throat> Tak jak widzicie, zostały nam dwa kątowniki, dwa ceowniki. Platformy dwie już e, mam gotowe, można powiedzieć. Jedna jest szczepiona, już obspawana, szczepiona no, paroma punktami. Tak wygląda od tej strony. A ta już jest gotowa, obspawana z zewnątrz i wewnątrz, można powiedzieć. Na gotowo. <clears throat> Zostało tylko ściąć rogi, tamte zaokrąglić. Wiadomo, wszystkie kanty obszlifować, żeby nic nie było ostrego, bo to ludzie po prostu noszą, żeby nikt tam gdzieś ręki, <clears throat> ręki sobie nie zaciął. No trzeba odznaczyć nasze koła. Koła cztery sztuki przychodzą na jedną. W takiej formie, gdzieś, gdzieś tutaj widziałem, że jest dycha czy jedenaście odstępu. O, że tak to będzie wyglądało. I tak nasza platforma będzie wyglądała jako gotowa. Tutaj trzeba dospawać jeszcze ten kątownik, który Wam pokazywałem gdzieś tam chyba na zdjęciach, żeby zablokować ją podczas jazdy na jednym kole. No, także takie cztery kątowniczki muszę przygotować. W kątowniku spawać nakrętkę dziesiątkę, dwunastkę, tak żeby to w razie coś <clears throat> skręcić. Ale tak jak tu widzicie, ta platforma jest, ta, te koło jest całkiem na skraju, te są cofnięte. O dziesięć czy jedenaście centymetrów, muszę teraz spojrzeć w ten tam rysunek. Tutaj mamy akurat wszystko wymierzone. Koło się obraca. Jak mówiłem, mamy dobry centymetr luzu, także nam nie haczy. Dlatego, dlatego właśnie chodziło o ten wymiar tego kątownika. Mieli na składzie kątownik, który był chyba pięć na sto trzydzieści, ale sto trzydzieści ten, teraz, ten wyszedł teraz sto czterdzieści pięć. No to teraz półtora centymetra jakbyśmy przesunęli, no to automatycznie lipa. Koło nam się zapiera o, o to, o ramę można powiedzieć, i koło nie obrócimy. Także te sto czterdzieści pięć to jest tak naprawdę takie minimum, które potrzebujemy i koło nam swobodnie się obraca. Dlatego też byłem zmuszony niestety ciąć tego to z ceownika, <clears throat> gdyż nie mogłem tutaj nigdzie lokalnie dostać tego, tego, tego kątownika, a praca też jest tam dość pilna. Także już nie było czasu na szukanie gdzieś tam na, na necie i ściągnięcie tego. Jak widzicie, dojechały nasze koła. Koła z firmy Blikle. Sprzedażą zajmuje się Promag. Na pewno bardziej będziecie kojarzyli tego Promaga z paleciaków, wszelkich wózków i innych rzeczy. Kupowałem od nich swego czasu dwa paleciaki. I teraz też właśnie szukałem kół. Trafiłem tutaj do... No fakt, że były dedykowane tutaj w ofercie, w wymaganiach oferty koła Blikle, niemieckiej firmy. No i trafiłem właśnie do tego Promaga. Bardzo fajnie można wejść na stronę Promag, tam odnieść się dalej zakładkę do Blikle, tam są wszystkie koła, mają bardzo fajny opis, średnicę, no łącznie wymiary, jaki udźwig, z czego wykonane. Jeżeli mamy jakieś zapytanie dodatkowe, można śmiało dzwonić na infolinię, tam nam wszystko powiedzą, doradzą, na jakiej powierzchni mają jeździć. Wystarczy powiedzieć, także doradzą nam, z czego wybrać, to jest jakiś tam poliuretan. Takie były, takie mają być. Także <clears throat> też jeszcze warto wspomnieć o tym, że jak zadzwonicie, warto zapytać się o cenę, no i jakiś tam wynegocjować sobie rabat, bo też można całkiem fajny rabat wynegocjować. Wystarczy tylko zapytać. Tak by to wyglądało, jak mówiłem, ścinamy rogi, wiercimy otwory, podkład, czarna farba, no i platforma jest gotowa do e, zawiezienia, do oddania. Mamy tą zespawaną, tą spunktowaną, dwie zostały do zrobienia. Jutro to dokończę i będziemy mieli jedną sprawę odhaczoną. Zajmiemy się wtedy <clears throat> chyba przyczepą, mi się wydaje. Przyczepą, przyczepą zajmiemy się wtedy, ściągniemy tą górę i będziemy prostować nasze <clears throat> cacko. Dzięki Wam za oglądalność, dzięki za subskrypcję. Zapraszam nowych do subskrybowania kanału, do lajkowania, do komentowania i do dalszego śledzenia. No i zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej!